Wyjątkowe dla wszystkich zuchów i harcerzy święto, czyli Dzień Myśli Braterskiej, w tym roku odbywał się w Kozłowie, ale i tam zawitaliśmy z naszymi kamerami.
Znajdujemy się dzisiaj w szkole podstawowej w Kozłowie, gdzie harcerze Hufca ZHP Działdowo świętują Dzień Myśli Braterskiej. Dzień, w którym oprócz tego, że świętujemy urodziny naszego założyciela, Sir Roberta Baden-Powella, ale świętujemy naszą harcerską przyjaźń. Wymieniamy się myślami, pozdrawiamy naszych harcerskich braci, nie tylko znajdujących się tutaj, ale również tych, którzy znajdują się na całym świecie. I właśnie z tej okazji, druhu komendancie, chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego. Myślę, że Dzień Myśli Braterskiej to jest właśnie ten moment, w którym takie kartki i instruktorzy, i harcerze wymieniają między sobą. Także ja osobiście życzę wszystkim z okazji Dnia Myśli Braterskiej wszystkiego najlepszego i jak najlepszych harcerskich przyjaźni.
W 2024 roku, w roku wyjątkowym, bo przestępnym, oprócz Dnia Myśli Braterskiej obchodzimy Dzień Zucha. Dzień, kiedy to wszystkie zuchy spotykają się tutaj, w szkole w Kozłowie i razem za pomocą zabawy, radości, pełni szczęścia obchodzą swoje wyjątkowe święto. Wyjątkowe święto, które jest raz na 4 lata, kiedy to zuch jest pępkiem świata.
Harcerze mają za zadanie znaleźć numerki i odpowiadać na pytania. Jest to gra i każdy poziom ma inne zadanie.
Przed chwilą graliśmy w planszówkę i musieliśmy szukać numerów tutaj na ścianach. Wszyscy się bawią, spędzamy razem wesoło czas. Super jest.
Czuwaj, druhna Agnieszka. Jesteśmy z 23. drużyny DDH Pomarańczowe Płomienie. Realizujemy tutaj zadania z okazji Dnia Myśli Braterskiej.
Pozdrawiamy ciepło wszystkich druhów i harcerzy. Czuwaj!